Zobaczcie, tyle mam rodzajów elektrod. Tutaj te się już kończą. To są elektrody grafitowe, dwójka. Nie wiem, ile tu ich zostało. Parę sztuk. Ale wykończy się, już ich nie będę kupował. Tutaj są elektrody też dwójka Prolina. Ja, ja, o, tutaj też jest, miałem drugie pudełko, ale już jest y, wykorzystane. Tutaj są elektrody dwa i pół Lincoln Electric. No niezłe elektrody, żółte, rutylowe. Rozpoczęte pudełko. I teraz przeskoczymy, może przesunę, o tak, bo to są te same. O. Najwięcej używam o tych, tych różowych. Zobaczcie, jeszcze miesiąc temu było pełne pudełko. Już jest trochę zużytych. Najwięcej z tych korzystam. To są elektrody dwa i pół. Dobrze mi się spawa. Jak ja czasami słyszę, że ktoś mówi, że ta, ta elektroda ma taką wytrzymałość, to ma taką. Do sprawdzania wytrzymałości to są specjalne maszyny i są specjalne wzory. Ja takie opowieści, że to trzyma tyle, to nie wierzę. Ja wiem jedno, że pospawałem sobie prasę hydrauliczną, już można powiedzieć sam, i wszystko jest dobrze. Wszystko jest dobrze. To kupiłem drugie pudełko. A dlaczego? Aha, dlatego, że to pudełko tych elektrod pięć kilo kosztowało trzydzieści osiem złotych. A żeby mieć paczkomat darmowy, no to dokupiłem drugie. To jest mój najnowszy nabytek. To są elektrody jeden sześć, długość dwieście pięćdziesiąt Oerlikona. Miały bardzo dobre opinie. Zresztą jak wszystkie jakieś elektrody, co tutaj są, kupuję, to najpierw patrzę na opinię. No jest jedna wada. No ale można powiedzieć, bo jakbym miał mocować sobie, tutaj mam ścisk, o zobaczcie, lata. Widzicie? Czyli musiałbym dorobić, yy, to jest od tej strony, dorobić nowy ścisk. Bo tu jest głęboki rowek. Albo po prostu wezmę sobie, wpiłuję, o, tutaj dalej, na drugim, na drugim kanałku, taki płyciutki. No bo ona na, na upartego to ona i trzyma i tak, o. Bo jest mocny ścisk, teraz jest naprawiony i dobrze trzyma. No zobaczymy. Mam, będę miał sobie, będę robił sobie taką szafę, metr Szerokości, nie, długości, głębokość pół metra i wysokość dwa metry. No i tam wszystkie blachy właśnie będę tą elektrodą sobie punktował i przyczepiał. Ma to ma chronić mnie przed myszami i przed mrówkami. Tam nawet mrówka, żeby nie weszła. Tak ma być szczelna, szczelnie zrobiona szafa. Pokażę Wam, to zobaczymy, ale na razie jest dużo pracy. Także no, najnowszy nabytek. A tutaj są elektrody trzy dwa. Nie wiem, jaka to firma. Elektroda M T dwanaście E sześćdziesiąt trzynaście. Elektroda rutylowa, łatwo spawalna. No dobrze się nimi spawa. Powiem trzy dwa, no bo wiadomo, jak coś mamy grubszego, dużo właśnie jak spawałem, to zobaczcie, ile poszło do prasy. Było prawie pełne pudełko, a tyle ubyło. No tutaj są też elektrody firmy jakiejś Spawmet. Nie są to żadne reklamy, bo nikt za to mi nie płaci. Tylko trochę nie lubię tych elektrod ze względu na co? No bo są dość długie. czterysta pięćdziesiąt, te mają czterysta, no to już łatwiej się. No ale jakoś się też spawa. No i tutaj ostatnia taka paczka, coś byście się zastanawiali, co to jest. No a to są elektrody do spawania stali nierdzewnej F I dwa na trzysta. Jeszcze na razie nawet nie użyte. Ale mówię, byłem w Castoramie przy okazji i sobie tak kupiłem. Mówię, niech leżą. Jak będzie coś z nierdzewki, to się pospawa. Nie będę spawał tigiem, migomatami. Zostaję tylko przy elektrodach. Będę się starał uczyć, żeby jeszcze lepiej, jeszcze lepiej, jeszcze lepiej. Najważniejsze, że już się nie rozpada, że spawy wyglądają ładnie, czyli tak jak to się mówi, kurs kursem, ale praktyka czyni mistrza. Jak nie będziemy ćwiczyć, to żeby, nie wiem, najlepszy jakiś kurs skończyć, to i tak nic z tego nie będzie. Takie jest moje zdanie. A wy jak sobie uważacie? Ja byłem na jednym kursie, to było w latach, nie wiem, w dwutysięcznym roku, zapłaciłem pięćset złotych, a teraz z tego kursu nie mogę skorzystać, bo wszystko się zestarzało i, i tyle. O, tak wam powiem o kursach. No wiadomo, że niektóre firmy wymagają, żeby mieć jakieś kursy, ale moja nie wymaga, tak się. Mam co mam, z powrotem na półkę i do następnego filmu. Zobaczcie, jak moje elektrody są przechowywane.
No, na półce to raz, a dwa, tu jest rura grzewcza od pieca. To może to by pasowało przełożyć gdzieś indziej, ale tutaj nie ma aż takiej temperatury, żeby to się zapaliło. No, ale bezpiecznie będzie. O, zobaczcie, tutaj jest rura, a tu jest ciepło. Tu na pewno jest około sześćdziesiąt osiemdziesiąt stopni tutaj nad tym, nad tą rurą. No i tutaj są różne elektrody. Ale to zapraszam Was na dalszą część. Yy, pokażę Wam zaraz na dworzu, wezmę wszystkie i zobaczycie, ile mam rodzajów. No i po co? No, wszystkie się przydają, wszystkie się, ze wszystkich się korzysta. Bo najważniejsze, że są suche. Jak potrzebuję do spawania, to biorę sobie cztery czy tam pięć i jak się skończą, to idę, przynoszę sobie z powrotem stąd. Nie trzymam wszystkich na dworze. Latem to jest inaczej, a zimą i jesienią, jak jest wilgoć, to też inaczej.